Ale wiesz co, no jest na pewno nowa jakość na, gdzieś tam na polskim YouTubie. Jest to w ogóle taka hybryda YouTube'owo-telewizyjna. Zresztą teraz Krzysztof Stanowski przecież złożył do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wniosek o koncesję telewizyjną, więc chce już taką faktyczną hybrydę YouTube'owo-telewizyjną stworzyć. Ja uważam, że na pewno jest tu pionierem i nie oceniając kontentu, czy nie oceniając tego zabarwienia, które jest mu zarzucane, czyli że trzyma jedną stronę polityczną, abstrahując od tego i odrzucając to, to jest na pewno duży, duży pionier na rynku medialnym i to na rynku medialnym w znaczeniu takim nawet nie YouTube'owym, tylko faktycznie medialnym. Może być może mamy na własnych, na naszych oczach rodzi się pierwszy polski magnat medialny. Myślę, że to jest na pewno warte uwagi, to jest coś bardzo dużego, co się dzieje. Nie można tego nie zauważać. Każdy może mieć jakąś tam swoją opinię, każdy ma pewnie jakieś zarzuty co do kanału Zero, ale trzeba oddać szacunek, że Stanowski po odejściu z kanału Zero stworzył coś potężnego, tworząc kanał Zero, stworzył coś po, po, wiesz, poważnego, które no, ma duży wpływ nawet już nie tylko na polską scenę medialną, rozrywkową czy opiniotwórczą, ale nawet polityczną.
Z kanału sportowego.